Hej widzowie, już jestem w tym miejscu. Do.
No, w końcu.
No.
<laughs>
Trochę. No ale Ogóras mnie pokonał.
No, niestety, widzisz, trzeba było pytać, co zrobić.
Klikam na łóżko.
Dobra, powiedz mi, jak, jak ja mogę tu pobudować ten...
U ciebie jeszcze ciemno?
Chałupę.
No, musimy najpierw wyrównać. Musiałbym ci łopatę zrobić.
No to dawaj. Na, na co czekamy?
Czekaj, to... To Z...
Tak, czekaj, bo ja tu mam jakiegoś tego... Krowę. Nie będziemy doić krów. O, jakiś ten chodzi. Znowu cię zabili?
Nie.
Ktoś kogoś tu zabił z mojej strony. Jaki, jak, jak, jakiś szedł ten... E, ognisty jeden.
A no to zombiak się podpalił.
No i dobrze mu tak. Ty, to ja nie chcę mieć chałupy tu, gdzie zombiaki chodzą.
A wszędzie chodzą.
Kurczę, no.
Dobra, robię ci łopatę i możesz wyrównywać.
Jaką łopatę? To jakąś mi skrzynię postawiłeś.
Masz? To crafting. Rzuciłem ci łopatę. Podejdź trochę. X, X, kliknij, no i podejdź. Rzucam ci łopatę. Zrobię ci może jeszcze sikierę i kilo klatę. Ej, nie bij.
<laughs>
Masz to wszystko?
Nie wiem. Mam do tego podejść, czy co?
No. Nie no, jeszcze to mam, to ci dam ten kilof, no i to.
Dobra, bo nudy, dawaj.
Masz z tyłu.
Chcę, chcę budować.
Z tyłu. Ej, mam jeszcze jedną tarczę w ogóle.
A mogę... Ty, a mogę wyciąć tą latarnię, co mi tutaj przeszkadza na samym środku mojej nowej chaty?
No, tylko sikierą dałem ci. Patrz, sikierą.
Które to siekiera?
Ta, z takim ostrzem. Patyk i ostrze.
A już nie ma tej... Wyciąłeś to?
No.
No to dawaj, bo chcę budować, a ty mi tutaj o głupotę gadasz.
A masz jakieś bloki?
A... Potrzebuję?
No.
No co ty tu ryjesz mi teren?
Wyrównujemy.
Dobra, a ja jak mogę to zrobić?
Yy, przytrzymać. I niszczysz.
A, zobacz, jak mi idzie. Gdzie ty jesteś? Zapomogę ci. Jedziemy. Zobacz, jak jadę, zobacz. Jesteś z tyłu, chłopie.
A ty łopatą kopiesz?
E, nie wiem, czym kopię. Chyba... Chyba mieczem.
<laughs> No to łopatę weź, no bo dwa razy szybciej będzie.
Co ty, dwa razy szybciej to ja teraz robię. Zawsze zostajesz z tyłu ze wszystkim, z całą robotą. Dobra, które to łopata?
O nie, coś mnie bije.
Coś mi bije.
Zombie.
Jak mam tą łopatę pobrać? A, jest.
Kliknij na nią.
Dobra, dobra. O, teraz idę jak burza. Jedzie.
Ja wiem, jak twój dom zbudujemy.
Ty, bo dziurę zrobiłem jakąś dodatkową. Niepotrzebnie chyba. W ogóle to mi latają... W powietrzu mi latają te.
Ej, patrz, z tego bloku ci zbudujemy dom. Okej?
A czemu z tego?
Okay? <laughs> Bo jest fajny.
A ja chciałem z takich czerwonych, ładnych. Z, na z napisem T N T.
Ja. <laughs>
No co się śmiejesz? Nie byłyby ładne, myślisz?
Nie, raczej nie.
Tak powiem ci, że średnio mi wychodzi to równanie terenu, bo dziury mi się robią w, pod w podłodze. Sa same dziury porobiłem.
Góras do ciebie idzie.
Czyli kto to jest?
Zielony creeper.
Mam go walnąć?
Tak.
Czy on mnie walnął? A, zginąłem.
On cię wal. No. I wyjdź.
I ja gdzie jestem? Ojej, jestem w jakimś pokoju dla wariatów, tylko łóżko i ściany jest gołe.
Wyjdziesz z drzwiami.
A, dobra. Gdzie jest ten, co mnie walnął? Ja mu tu dam zaraz.
Już zginął, no bo on wybucha i potem już nie żyje.
No dobra, ale...
No jakiś głupi szkielet mnie leje. Na shifcie będę. No głupi jesteś. Haha, jaki bambik z niego.
No dobra, tylko ja nie wiem teraz, gdzie ty jesteś. Nie? U mnie deszcz... A, nie, to nie ty. To owce, kozy, konie, konie to są. Wszystko jest podobne.
Okej. Zabiłem szkieleta, nawet go nie bijąc.
Ale nie wiem, gdzie jest... A, tu jesteś, dobra, widzę cię.
Chodź. I tutaj masz swoje itemy, weź je. Bo zginąłeś. Nie wiem czemu.
Chyba ty zginąłeś.
Ty też. Nie wiem po co ginąłeś, ale...
Co mam wziąć? Gdzie to jest to, co ja mam wziąć?
Na ziemi leży.
Gdzie na ziemi?
No patrz tutaj, przed tobą. Idź, patrz.
Do góry mam wejść? Do ciebie?
No patrz, tu są różne rzeczy i to są twoje rzeczy.
Tu jakieś kostki latają w powietrzu.
No, po te wszystkie rzeczy chodź. Jeszcze potem tu na dole są twoje rzeczy. W sumie już ci wezmę i rzucę.
Czekaj, tu jakieś kostki leżą. Tylko mogę to pozbierać wszystko?
Czekaj, rzucę ci to, co miałeś. To miałeś.
Gdzie rzucasz? Czyli co, bo nie widzę w ogóle tu.
Rzuciłem ci, powinieneś mieć. Masz?
Nie wiem.
Łopata i wiadro.
Powiem ci, że ta budowa tak nam trochę nie idzie, nie?
Łopata, wiadro.
Już nie wiem, gdzie jest ten mój teren nawet. Jesteśmy na nim? Nie.
Gdzie ta łopata i wiadro? Tak, jesteśmy.
Tam znowu jakiś idzie. Co teraz? Mam uciekać przed nim?
Nie bij go. Z miecza.
Po co? Lepiej, żebyś ty zginął.
Czemu oni wszyscy na mnie idą? Na ciebie nikt nie idzie.
Bo się mnie, bo się mnie boją.
Dobra, to budujemy ci dom. To wyrównujemy gdzie...
O, znalazłem siekierę, czekaj.
To ją podnieś. Tylko na shifcie nie chodź, no bo nie możesz wtedy z bloku spaść.
Ale co to znaczy na shifcie? Nie rozumiem tego.
No ten, taki jest przycisk obok. O, już nie chodzisz.
Ale nie mogę też do tej... Jak mam tu zejść niżej?
Skocz. Jesteś i patrz, tutaj na dole.
Już nie mam tej, tej. Aha, bo już ją wziąłem.
Może trochę kamienia użyjemy do twojego domu.
No dobra, ja tylko nie wiem, który to był ten mój teren, co my robiliśmy teraz.
No tutaj, patrz, tu.
Tu, tu gdzie ty jesteś?
No.
Aha, bo to jest ta skrzynia.
Crafting.
Niepotrzebna nikomu.
Dobra, teraz tylko tą ścieżkę tu wykop i będziemy budować.
Jaką ścieżkę?
Tą. O, ostatnie dwa bloki. Dobra, budujemy. Patrz, twój dom może będzie z kamiennej podłogi. No.
Wolałbym z tych czerwonych elementów ładnych, ale... Ma być z niebie... Z jakiej kamiennej? A ja coś będę budował, czy tylko będę patrzył się na ciebie?
Będziesz patrzył, bo nie masz żadnych bloków.
No to czemu nie mam?
No bo sobie nie wykopałeś.
A skąd mam je wykopać? Zaraz sobie wykopię.
Z bloków, patrz, pokażę ci gdzie kop. Patrz, weź to do ręki. To do ręki weź.
To to jest co?
To, patrz, ten kilof. Patyk z żelazem. I potem kop tutaj.
Patyk z żelazem, ty. Nie denerwuj.
Patyk i żelazo na końcu. I potem kop tutaj buduj.
Gdzie?
O, dobra, chodź.
Gdzie on?
Teraz tu. Za tobą, za tobą.
Ja, ja w ogóle cię nie widzę. Znowu jakieś konie widzę tylko, no dobra.
Tutaj i patrz, teraz tu i tu kop. Tu kop, patrz.
No.
Tu kop. Tak do przodu. Okej?
Mhm.
Tylko kamienia, nie dirta.
A skąd ja będę wiedział, co to jest? A tu mi się nic nie dzieje.
No bo przytrzymać musisz. Dobra. Twój domek będzie trochę mniejszy. Teraz dam tego bloka może.
Ej, tu mi się podoba to, co ja wykopałem. To ja mogę mieć chałupę tutaj pod, pod ziemią taką fajną nawet.
Taką?
Ale elegancko. Zaraz nie trzeba ścian robić, bo już ściany mam.
Okej.
O, ale super. No to weź tutaj do mnie zobacz, ja już mam tu kuchnię nawet.
To, to robimy większe pojemne.
No.
Ściany będziesz miał różowe.
Jak różowe, z kamienia będę miał.
Z kamienia chcesz mieć ściany?
Tak.
Dziwne.
Się nie znasz na architekturze nowoczesnej.
Drzwi. Jeszcze trochę u góry ci wykopię.
Poczekaj, muszę zobaczyć, jak się tu... Zlikwidowałeś mi kuchnię, a już była. No wiesz co?
To nie była.
To była kuchnia, no.
To nie była żadna. Zombie. No. Jeden.
Rozwaliliśmy go?
Nie, ja rozwaliłem.
Normalnie miałem już szafki w kuchni, a ty mi je rozwaliłeś. No.
No coś <laughs> nie bij mnie.
No to jakiś mały gówniarz tu przyleciał do nas. Goni cię. <laughs> No bo widział, że mi kuchnię rozwaliłeś.
Idę do Mai do domu.
Weź mi już kuchni nie rozwalaj. Teraz ja tu buduję kuchnię.
Maja ma jakiś chleb w skrzynce? Dobra, ma. Zamiast... To Mai dałem dirta, ja sobie chleba biorę. Uczciwa wymiana to była. Dobra, teraz ten pajac oberwie. A, bo nie mam strzału.
A możemy tak zrobić, żeby do mnie takie te nie przychodzili?
No dobra.
Mnie irytują.
To drzwi postawimy.
Hmm. Jest to jakieś rozwiązanie.
Tylko takie różowe, ładne.
Różowe to u ciebie możesz sobie zrobić.
No u ciebie. To ci się podobało, zaufaj.
A w ogóle to jakoś mam ciemno w tej, w tej chacie.
Okej, zaraz ci podjaśnimy. Patrz, już jasno.
O. No dobra. Myślałem, że jakoś więcej tu jest miejsca. Dobra, jeszcze tu coś wyrąbiemy. Sufity.
To ci drzwi robię.
To ty się zajmij drzwiami, tylko mi się tu w architekturę nie, nie wtrącaj.
Okej.
Moją.
W sumie nawet fajny dom.
No ale gdzie ty mi te drzwi robisz? Przecież wejście jest z drugiej strony.
No tu co są drzwi. Tutaj ci zrobię taki inny pokój.
Ale gdzie to w ogóle jest wyjście stąd?
No patrz, tu są drzwi i je otwierasz i pam patadam! Wyjście. Wyjście. Tylko może zamkniemy.
A ty mi, ty mi tu ścianę zrobiłeś, czy co?
Nie, to są drzwi.
A to one nie miały być w tym miejscu. Weź mi je.
<laughs> To gdzie miało być? To gdzie one miały być?
Jak ja mam stąd wyjść? Chcę wyjść. Chcę wyjść.
To kliknij na nie. Zamykamy.
One za bardzo są w środku. Chcę, żeby były tu na zewnątrz. Tu, tu, tu. Bliżej, przy samym wyjściu.
Okej, to daję. Ej, zabrałeś mi.
Teraz jest lepiej. Ba, ba, ba. Tylko jednego... O nie, pająk. To jest głupi. Ej, daj te drzwi, no bo mi zabrałeś.
A jak? Skąd ja mam ci dać drzwi? Ja nie mam drzwi.
Dobra, to zrobiłem. Co ja dzisiaj robię? I tak te moby tu nie wejdą. Tym bardziej pająk.
Poczekaj, bo ja tu myślę, co tu zrobić, żeby było ładniej.
Ja wiem, co, ci, co tu zrobimy. Taki ładny holik. Takie ładne, kamienne wejście.
Teraz tak. Czekaj.
Z takiego kamyka.
Tu będzie wejście, tu będzie od razu tak, kuchnia. Tu zrobimy tuf, tuf,
Ja się zajmuję drzwiami.
tuf. No i dobrze, to mi się nie wtrącaj do kuchni tylko.
Bo nie, pająk ci prawie do domu wszedł.
No ale to ty się zajmujesz drzwiami, to zrób tak, żeby nie wszedł.
No wiem.
Ekstra. A teraz bym chciał te kamyki moje.
Muszę tu miejsce na drzwi zrobić.
Holender, za, za dużo, za dużo wyrąba. Co mam zrobić z tymi kamykami, co tu latają w powietrzu?
Yy, do nich przyjść. Pójdź i je zabierasz.
A jak mam teraz tą dziurę, bo tu niepotrzebnie dodatkową dziurę walnąłem?
Tak.
Jak? No, ale w całość mi zarąbałeś! No.
A to miało być.
Ja cię kręcę. Tyle roboty na marne.
No bardzo dużo.
A w ogóle to mi czymś innym tutaj. Mam teraz krzywe ściany. No zobacz, tu w środku.
No ale patrz, nie ład... Patrz, zrobię ci tak, żeby ładniej wyglądało.
No nie ma być ładnie, ma być tak jak ja chcę. No teraz mam inną, inną tapetę tutaj. To była kuchnia, miała wyglądać cała tak samo. Czy możesz mi wstawić takie same bloki, jak tu były?
Nie, bo było trzeba przepalić. Mi się nie chce przepalać.
Czy możesz mi nie wstawiać niczego, czego, o, o co cię nie proszę?
<laughs> Nie. Nie mogę. Teraz jest lepiej, bo robię ci korytarz.
Co ty mi robisz? Ja muszę patrzeć, bo to znowu będę miał coś nie tak.
Nie bij. Dobra, masz. Teraz skraftuję jeszcze coś.
Patyki, węgiel, dwa piecyki mogę ci zrobić. Co tu jeszcze byśmy mogli ci zrobić?
Czekaj, czekaj, muszę się zastanowić.
O, pół bloki.
Tu jest ta kuchnia. Tu zrobimy... Tu znowu coś innego. Inną cegłę mam w środku. Przecież jak to wygląda? To się będę wstydził gości zaprosić.
Ej, patrz, zrobię ci taki piecyk.
Co mi zrobisz?
Piec.
Gdzie ty chcesz mi piec zrobić?
<laughs> W kuchni.
No rozwalił mi to, no nie wierzę po prostu. No dobra, to może być. Czemu podwójny? Ja aż tylu gości nie będę zapraszał.
Ale musi tak być.
Z własnym żarciem muszę przyjść. Dobra.
Pół, pół,
Teraz czekaj, a, a kibel?
pół płytki. Gdzie się robi pół płytki? Co ty robisz?
No, co, będę miał takie ma taką małą chatę? Ja to muszę porządnie to, wiesz. Tylko daj mi tu światła. Bo nic tu nie widzę. Kopię, a nie wiem gdzie. Zaraz mi coś na łeb spadnie.
O nie, we, wyrzuciłem żelazo. No nie zabrałeś.
Co ja zabrałem?
Żelazo mi zabrałeś.
Jak ci zabrałem? Ja tu w ogóle nic nie zabieram, tylko sobie kopię. A nie dość, że nic nie widzę.
Jak się robi węgiel drzewny?
A w ogóle tu teraz mam kolejny kolor mi się tu... Jakaś ziemia zamiast kamienia. Się dokopałem chyba do jakiegoś złoża ziemi.
Czekaj.
A w ogóle to ja mam trzy serca, to coś znaczy?
No, że jak cię uderzy trzy razy, to giniesz. Ej, patrz, a może być coś takiego?
Co?
Taki stoliczek.
Muszę zobaczyć, co ty mi tu zrobiłeś. Jaki stoliczek? Nie, nie widzę stoliczka.
Taki. Tutaj patrz. Tu. O, i patrz, tutaj zrobimy doniczkę i damy kwiatka.
Widziałeś kiedyś, żeby pod ziemią w doniczkach kwiatki urosły? By musiał mieć słońce.
No, ty nie widziałeś? Jak doniczka się robi? Powiedz.
No trzeba zrobić, wziąć coś tam i zrobić doniczkę. Wygląda jak pół szafy.
Teraz lepiej.
Dobra, ale mniejsza o większość.
Jeszcze łóżko ci byśmy potrzebowali.
Ale przecież to nie jest gotowe. Łóżko to na końcu, ja nie będę tu spał.
To gdzie będziesz?
To się nie interesuj. Czy możesz mi tu w tym korytarzu zrobić światło?
Nie mam pochodni.
Jak nie masz?
Nie mam, bym musiał zrobić, a teraz nie mam żela... węgla.
Ale ja mam. To pochodnie.
Masz węgiel?
Mogę coś z nią zrobić?
Nie, bo musiałbyś mieć węgiel. O.
Ale mam czarną wełnę. To źle.
Uuu, no to trochę źle.
Mam samą wełnę. Po co mi tyle wełny? Różowa wełna.
No bo ale jej, jej nie możesz zrobić. Bo jest, podświetla się na pewno na czerwono.
No to jak ja mam sobie tutaj... A, a, a możesz mi przestawić ten, ten? To światło na tą ścianę tu?
No.
To przestaw...
Tylko że tam już nie będzie wtedy.
No ale przestaw tutaj, to będzie się świeciło i tu, i tam.
Chcesz czarną węgl...
Tu, w tym miejscu, koło tej skrzyni.
Dobra, dobra. Denerwuj się tak. Dobra. Dobra, idę. No nie.
No i co, co z tym światłem?
No nie, tego się nie mogę teraz z zagrody dla owiec wyjść. Bo byłem...
A co ty w zagrodzie robisz? I to ja tu na ciebie czekam, a ty mówisz, że w zagrodzie jesteś? I to zaraz mi tu jakieś zombiaki, robaki wejdą.
Dobra.
Idę czasem drzwiami, już nie wejdziesz.
No na pewno nie wejdę, idę już. A i ładnie to wygląda. Jeszcze tutaj by się szkło przydało.
Słucham, czego? Nie, proszę nie wchodzić. No. Drzwi zamknij za sobą, jak, jak wchodzisz do mnie.
Dywan ci zrobię.
Nie chcę dywanu. Zamknij drzwi, żeby jakiś zielony, czerwony czy nie wiadomo jaki nie wlazł. I miałeś mi światło zrobić na tej ścianie.
Dobra, dobra, nie denerwuj się tak. Luzik. Słowo luzik. Luzik sobie mów. Luzik.
Oh.
Dobra. Możesz sobie wziąć tą ziemię.
A po co mi ona?
Nie wiem. Bo zrobię ci ładny dywanik.
Jezu, czy my się, czy my mamy ze sobą jakąś komunikację?
<laughs>
Czy ja mogę cię prosić, żebyś mi to światło przemienił na drugą ścianę? Ja, ja tobie oświetlę, a ty mi o dywanie, no.
Okej.
No po prostu rozmowa ślepego nie powiem, no. Z głuchym. O. O, mam plamę na suficie tu.
Okay. Gdzie?
No w tym korytarzu ktoś mi zalał chyba.
Muszę zgłosić
Gdzie?
do administratora tego budynku.
A kto jest?
No nie wiem, właśnie muszę go znaleźć.
A ty nie jesteś?
Jeszcze nie wiem, kim tu jestem w ogóle. O Jezu, trochę za dużo zburzyłem. No, trochę za dużo. Rozwaliłem z... przez ciebie.
Jak przeze mnie, przez ciebie, nie gadaj. Nie gadaj, tylko rób. I tutaj zrobię ci taki dywan.
Ten mi znowu o dywan. I tak jest dywan tu potrzebny po prostu. Mhm, najważniejsze, żeby miał dywan, no.
W kuchni ci dywan zrobię. Gdzie mój dywan?
Normalnie się dziura zrobiła taka gówniana, że nie wiem po co. Dobra.
Teraz budujemy z tego bloku i z tego. Juhu, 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 juhu.
O nie, przebiłem się na zewnątrz. No, to nieźle.
To teraz zrobimy coś takiego.
Ale...
Ciap, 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 ciap. Nie wo-
A no nie rób, no czemu mi to ten...
Nie, że nie wolno przechodzić, bo moby wejdą.
Nie, no to zakleimy tą dziurę, ale może, może tu drugie wejście zrobię. Będzie fajniej. Schody.
Dobra, zrobię ci schody. dwadzieścia cztery wystarczą?
Nie, no po co mi tyle schodów? Poczekaj. Nie, nie rób na razie nic.
Ej, pa, takie kanciaste. Ja wiem, ja się lepiej znam na budowaniu.
Ale ja jestem tu no, nowym budowniczym i zmieniam wszystkie zasady, które były do tej pory, także wiesz.
No, o.
No dobra, niech będzie ta... No czemu mi włazisz ciągle tu, gdzie kopię?
I teraz płotek. Różowy ci dam. Okej?
Tak, to by się wszystko różowe podoba.
No bo nie mam innego.
Aha.
Przy sobie. Czekaj, teraz to ziemię ci tu dam.
Nie, tu będzie... Teraz tak, tutaj będzie w ogóle basen. Tu by płot się przydał. O, ja tu wyrównam to wszystko. Tu by się przydał płot naokoło, żeby mi jakieś tam gnojki nie wchodzili.
Okej.
A tu by...
Patrz, tu będzie twój teren.
Tylko tu by...
Płot, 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 płot.
Tu by się przydało trochę wyrównać tego.
No widzę.
Tu, tu, tu i tu. Tak by było dobrze.
Wyrównam.
Zobacz, tu, tu, tu i tam.
I tak nie wiem jak tu, tu, tu i tam.
Tam gdzie stoisz, o, to tak prosto, aż tam do tego płotu, co zrobiłeś.
Okej.
Elegancko by było.
Tam jakaś kaczka chodzi, mi jej nie ten. Nie wpuszczaj.
Okej.
Bo mi w basenie będzie pływać mi na... Na kap...
A w, a w sumie ja się wprowadzę do ciebie, będę u góry mieszkał.
Nie, dzięki. Zrób mi tu płot, zanim jakiś mi wejdzie tutaj, nie wiadomo kto.
Okej, czekaj, tylko tu ci tak wyrównam. O, tutaj sadzawkę może ci zrobimy.
Nie sadzawkę, tylko tu basen będzie. Sadzawkę.
Sadzawkę. Co ty tam?
Ale gdzie ty mi tam równasz? Przecież ja nie chcę tam.
Ale tutaj i tak musi być równo, żeby ładnie tu wyglądało.
Ale najpierw się zajmujemy tym moim terenem tu. A ty tak naokoło już chcesz mi zrobić tam daleko?
Nie, nie aż tak.
Nie, no tutaj, bo tu się przekopałem, a tu mi zaraz wejdą jakieś zombiaki, czy nie wiadomo kto.
Dobra, tutaj muszę to zniszczyć.
Jak tu wykopię głębiej, to będzie ten? Będzie można tu basen zrobić?
No, tylko wodę byś musiał mieć.
Na co? To taki problem z wodą?
No nie?
No nie wiem.
Byś musiał wiaderko mieć. Teraz jeszcze u góry ci płot zrobię, żeby górą ci nie weszli.
A mogą mi górą wejść?
No przecież tutaj skoczyliby.
Myślisz, że takie cwania są?
A ty myślisz, że nie? One z każdej strony próbują.
To poczekaj, to może tutaj zrobimy ten, tu wyró- wyrównamy i się prosty tu płot zrobi u góry, co? Czy nie? Nie będzie prościej?
Albo wiem, jak ci zrobimy tu. Patrz, jeszcze to tu. Tutaj dam jakby kamienia. Tutaj to wyrównam. To tak, tak. Tak, tak. Tutaj jeszcze to prosto całe. W sumie nie wiem, gdzie moja łopata.
A wcześniej też miałem łopatę i nie mam. I kilofem kopię. No trudno.
Dobra, teraz tak, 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 tak. I tak. I teraz tutaj damy płocie. Płociątko. Ła, o, o, teraz jest lepiej. Dobra, to robimy. Tutaj tak bokiem byśmy pojechali. No nie. Co ty robisz?
Kopię dziurę na basen. Kurczę, tu jaki...
O i patrz, to by był mój balkon. Bym do ciebie tu wchodził.
Gdzie?
Tu. Patrz. Może się nawet do ciebie przeprowadzę.
Ale ty nie